Cześć, jestem Natalia i będziemy kontynuować naukę konstruktora w Euro. Dzisiaj powiem Ci, jak pracować z malowanymi elewacjami foliowymi i elewacjami bez powłoki. Zaczynajmy. Na stronie głównej konstruktora w Euro kliknij sekcję Fasady Belgia. Dzisiaj zastanowimy się dokładnie, gdzie znajdują się fasady, których rząd znajduje się u góry strony. Zacznijmy od pomalowanych elewacji. W oknie materiał ustaw grubość naszego materiału na 19 mm. Następnie musisz wybrać rodzaj pokrycia. Kliknij Dodaj pokrycie. W lewym górnym rogu widzimy segment koloru, za pomocą którego możemy zobaczyć palety odcieni określonego koloru. Aby to zrobić, po prostu kliknij kolor w segmencie kolorów, którego potrzebujemy. Zwracam uwagę na fakt, że kolory na ekranie monitora mogą znacznie różnić się od drukowanych oryginałów ze względu na specyfikę koloru transmisji. Aby wybrać żądany kolor, możesz wybrać kodowanie katalogu Royal Double Al PNL lub po prostu kliknąć na żądany kolor. Konieczne jest również wskazanie rodzaju pokrycia. Wybierz matowe z listy rozwijanej. Teraz dodajmy frezowanie w zależności od rodzaju frezowania. W przyszłości dostępne będą zdefiniowane typy zakończeń. Aby wybrać konkretny frez, możesz wpisać nazwę w polu kod produktu, po prostu kliknąć na wizualizację. W przypadku, gdy nie potrzebujesz frezowania, powinieneś wybrać typ bez frezowania wewnętrznego. Widzimy, że w naszym oknie frezowania pojawiła się patyna. Jest to sposób zdobienia mebli, który sprawia, że elewacja mebli wygląda na wintagę i wytworną. A z rozwijanej listy możemy wybrać kolor patyny. Ponieważ jednak zdecydowaliśmy się nie dodawać frezowania, pozostawiamy przedmiot bez patyny. Przejdźmy do obróbki końcówek. Z proponowanych opcji wybieramy te, której potrzebujemy, na przykład promień elektry. Aby zmienić którykolwiek z parametrów, należy kliknąć ikonę strzałki w prawym rogu odpowiedniego okna przetwarzania. Kliknij przycisk Rozpocznij pracę. W celu dodania nowej elewacji podajemy nazwę części oraz wskazujemy jej wymiary gabarytowe oraz ilość. Nazwa części: pasada pierwsza, wysokość 500 mm, szerokość 600 mm, ilość 1 stół. Pojawił się nowy szczegół, który można kopiować, edytować i usuwać. Dodajemy jeszcze jeden szczegół zwany elewacją drugą o wymiarach 900 na 500 mm za pomocą odpowiedniej ikony. Kopiujemy ten szczegół w tabeli Z. Widzimy, że w tabeli szybkiego wprowadzania możemy również zmienić frezowanie i rodzaj obróbki końcowej, klikając strzałkę w wymaganej kolumnie. Jeśli wybierzemy element dekoracyjny w kolumnie frezującej, np. Na Gzyms, nasz rozmiar zmieni się automatycznie. Przejdźmy do obróbki. Na renderze widzimy fragment naszej elewacji, który możemy przesuwać lewym przyciskiem myszy, przytrzymując klawisz Ctrl, a także przybliżać lub oddalać kółkiem myszy. Po lewej stronie widzimy dostępne opcje wykańczania, takie jak wykańczanie końcowe, wiercenie, wycinanie rowków, wycinanie ćwiartek, wykańczanie narożników, prezentacja, wykańczanie powierzchni, frezowanie uchwytów i radosna fasada. Zacznijmy od obróbki końcówek. Wybrany rodzaj obróbki końcowej. Priorytet, który ustaliliśmy od samego początku tworzenia projektu, dotyczy wszystkich szczegółów w projekcie. Jeśli chcesz zmienić typ obróbki końcowej dla określonej części, wybierz żądaną obróbkę w tym oknie. Na przykład 3 i kliknij przycisk Zastosuj. Przejdź do zakładki Wiercenie. Z rozwijanej listy rodzaj otworu możemy wybrać wiercenie otworów pod firanki oraz wiercenie przelotowe i ślepe. Zostawmy widok otworu pod zasłonami, wybierzmy stronę tylną. Możemy również określić wiązanie do krawędzi. Jeśli wybierzemy górną lub dolną krawędź, projektant automatycznie uzupełni współrzędne wzdłuż osi gry. Jeśli wybierzemy lewą lub prawą krawędź, projektant automatycznie uzupełni odpowiednio współrzędne wzdłuż osi. Ustawmy wiązanie do lewej górnej krawędzi, ustawmy współrzędne x. Minimalne wcięcie do środka wiercenia wynosi 28 mm. Określ 50 mm i kliknij przycisk Dodaj. Aby edytować przetwarzanie, kliknij ikonę edycji w tabeli. Zmieńmy współrzędną X na 70 mm. Zrobione. Kolejnym możliwym rodzajem obróbki jest próbkowanie rodków. Bruzdę możemy dodać tylko na tylnej stronie elewacji, wybierając kierunek poziomy lub pionowy. Aktywuje blokadę skrzętki na całej długości. Ustawiamy wiązanie do dolnej krawędzi. Określamy szerokość 10 mm, głębokość 5 mm i klikamy na ikonę centrowania dla współrzędnych do gry. Klikamy na przycisk Dodaj na rowek na tylnej stronie elewacji gotowe. Przejdźmy do przykładowego kwartału. Ustawmy lewą tylną stronę i określmy wymiary szerokość 10 mm, głębokość 5 mm. Zrobione. Możemy również określić obróbkę narożników, aby na przykład wykonać wycięcie, w kształcie litery H. Projektant uprzedza, że domyślnie wszystkie narożniki zewnętrzne są zaokrąglone. 2. Wybierz prawy dolny róg. Rodzaj obróbki to podobny krój. Przesunięcie ustawiamy zarówno w X, jak i w grach o 200 mm. Kliknij przycisk Zapisz. Projektant ostrzega, że po zastosowaniu zabiegu, frezowanie zmieni się indywidualne frezowanie proste. Przejdźmy do kolejnego szczegółu i rozważmy wykończenie gabloty. Z listy rozwijanej, wybór ćwiartki możemy wybrać prostokątny lub kształtowy. Zwracam uwagę na fakt, że w przypadku wybrania dla części funkcji bez frezowania wewnętrznego niemożliwe jest ustawienie próbki kształtowej ćwiartki. W takim przypadku konstruktor zgłosi błąd. Jeśli wybierzemy Nie, prezentacja będzie bez ćwiartki. Niezależnie od rodzaju ćwiartki próbki, wymiary są ustalane przez projektanta automatycznie. Możliwe jest również dodanie siatki, zaznaczenie odpowiedniego pola wyboru. Liczba okien w gablocie jest ustawiana automatycznie w zależności od rozmiaru części. Kliknij przycisk Dodaj. Jeśli musimy anulować te zmiany, kliknij przycisk Usun. Przejdźmy do obróbki powierzchni. W tym oknie można usunąć obecność patyny, ustawić dwustronne pokrycie części, a także anulować frezowanie lub zmienić jego typ. Aby dodać platynę należy przejść do zakładki typ elewacji, materiał i wybrać platynę w oknie frezowania. Wybierzmy białe z rozwijanej listy. Patyna zostanie nałożona na całą powierzchnię detalu oraz na całe zamówienie. Jeśli brakuje okienka patyny, nie można jej nałożyć ze względu na powłokę malarską, fakturę filmu lub frezowanie. Aby zmienić frezowanie, aktywowane jest odpowiednie pole wyboru. Kliknij na ikonę strzałki, aby zmienić typ frezowania i wybierz odpowiedni. W celu anulowania frezowania skrzynka bez frezowania wewnętrznego uruchamia sygnalizator. Następna obróbka to frezowanie rączki. W tym oknie możemy dla wygody wybrać potrzebny uchwyt. Naprzeciw każdego tytułu znajduje się wizualizacja. Określamy stronę mocowania uchwytu: prawą, lewą, górną i dolną. Wybierzmy dno. Długość uchwytu zostanie ustawiona automatycznie. Kliknij przycisk Dodaj. Na renderze pojawił się napis PEN wskazujący lokalizację pióra. Ostatnim rodzajem dekoracji jest radosna fasada. Aktywowano ikonę zakrzywionego pudełka. Otrzymujemy promień elewacji o określonych wymiarach. Jednocześnie projektant ostrzega nas, że rozmiar części zostanie zmieniony. Widzimy również błąd mówiący, że nie można ustawić rozczarowanych uchwytów razem ze szczęśliwą fasadą. To samo co w sekcji Konstruktora, gdzie jest SP, gdzie możemy pracować z akcesoriami i dodawać potrzebne towary z serwisu do EDR. Więcej o pracy z akcesoriami powiemy na następnych lekcjach. Przeliczmy nasze zamówienie. W odpowiednim oknie kliknij przycisk Wykonaj obliczenia. Widzimy, że wyświetliliśmy zamówienie i jego koszt. Możemy teraz wyświetlić formularz uzgodnienia, który wyświetla nasze zamówienie, ze schematycznym obrazem. Możesz także przejrzeć zobowiązania gwarancyjne. Jeśli wszystko się zgadza, kliknij przycisk Wyślij zamówienie. Przejdźmy do strony głównej projektanta elewacji i stwórzmy filmową elewację Ende. Podobnie jak w przypadku elewacji malowanych dobieramy grubość, materiał powłoki, rodzaj frezowania oraz wykończenie zakończeń. Tworzenie fasad foliowych w kreatorze przypomina elewacje malowane. Stwórzmy elewację ND bez powłoki. Wybierz grubość materiału, rodzaj frezowania oraz rodzaj obróbki i kliknij Rozpocznij pracę. Tworzenie elewacji bez powłoki jest podobne do elewacji malowanych i foliowanych. Brak przetwarzania, takiego jak próbkowanie rowków, pobieranie czwartek i przetwarzanie narożników, jest doskonały. To wszystko. Jeśli masz jakieś pytania, zadaj je w komentarzach. Nie zapomnij ocenić, polubić i zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych lekcji przed spotkaniem.